Czy jeżdżąc na taksówce w formie Bolta, czy można używać naraz trzech aplikacji jednocześnie? Dzisiaj pokażę Wam tę kwestię. Jak widzicie, u mnie trzy telefony i o co chodzi? Nie jest tak źle, nie musicie mieć trzech telefonów. Ja chciałem Wam pokazać, jak ta kwestia wygląda odnośnie używania trzech aplikacji jednocześnie w samochodzie. Wystarczy jeden telefon, drugi tu mam z Janosikiem, czyli w razie jakichś informacji drogowych Janosik się oczywiście przydaje, ale to już kwestia wedle Waszego uznania. No i zobaczcie, mam tutaj Ubera zalogowanego i wystarczy, że przeniosę się do innej aplikacji, czyli FreeNow. Jest tu taki bąbelek wyskakujący i już jesteśmy na FreeNow'le. Przechodzenie do aplikacji z reguły odbywa właśnie się poprzez te bąbelki. One wyskakują, jeśli jesteście w trybie online, każdego poszczególnego pośrednika, czyli poszczególnej aplikacji Bolta, FreeNow, Uber, w zależności jaka aplikacja w waszym mieście jest obsługiwana. I jeśli przenosicie się do tych aplikacji, bardzo i łatwo, szybko możecie przeskakiwać poprzez te chmurki latające. Kiedyś Messenger dysponował taką chmureczką i łatwo można było się poruszać po aplikacji, właśnie wychodząc nawet całkowicie z waszego ekranu. Jak widzicie, tu aplikacja FreeNow, ona w formie takiego bąbelka sobie lata po naszym całym ekranie. Tak wyglądają wszystkie trzy aplikacje, jeśli jesteście online. Nie uruchamiam tutaj online się, bo zaraz by mi jakiś kurs wyskoczył, a dzisiaj mam dzień wolny, więc nie jeżdżę. Ale pokażę Wam, że można przerzucać się pomiędzy każdą z aplikacji i nie ma w tym żadnego problemu, aby nasza aplikacja była obsługiwana w formie właśnie online jednocześnie na wszystkich trzech aplikacjach. Jak widzicie, wystarczy, że przejdziecie w tryb online i ta aplikacja zaczyna zaraz działać i możecie szybko przyjmować zlecenia. Co się dzieje, jeśli właśnie takie zlecenie przychodzi? To wyskakuje Wam powiadomienie, że na przykład 5 minut do celu, aby podjechać po pasażera. Zatwierdzacie, automatycznie szybko przerzucacie się do innych aplikacji, przykładowo w Bolcie, tak jak widzicie tutaj, by nam się aktywował, że mamy do przejechania jakiś odcinek drogi po pasażera. Szybko przechodzimy sobie do pozostałych aplikacji, na przykład FreeNow. Będzie on w formie tych bąbelków, więc wystarczy, że przejdziecie z trybu online na tryb offline. Automatycznie wasza nawigacja się wyłączy I tak samo zrobicie w Uberze. Tutaj szybko przejdziecie w tryb offline, klikniecie, no i nie ma problemu, jedziecie dalej sobie na Bolcie. O co chodzi? Dlaczego przechodzicie w tryb offline z poszczególnych aplikacji, jeśli zaakceptowaliście na przykład jakiś kurs z Bolta? Ponieważ chodzi o to, że inne powiadomienia będą wam wyskakiwały w tym czasie odnośnie przejazdów, no i wy nie będziecie mogli akceptować, bo wiadomo, że jedziecie już tam po klienta, nie wiecie, gdzie go zawieziecie, ile wam to czasu zajmie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego sobie przechodzicie w tryb offline i używacie tylko aktualnie tej jednej aplikacji. Także jak będziecie już blisko kursu, przechodzicie sobie do kolejnej aplikacji, czyli byliście w Bolcie, na przykład kończy się już kurs, przechodzicie sobie poprzez te bąbelki do FreeNowa i automatycznie robicie online, tak aby już powiadomienia spływały do Was z danej aplikacji albo ze wszystkich trzech aplikacji, w zależności jak Wam wygodnie. Oczywiście jeśli już rozpoczniecie kurs na jakiejś aplikacji, z reguły się już nie uruchamia następnych kolejnych aplikacji, ponieważ kontynuowanie kursów jest tak sukcesywnie albo już podczas kończenia danego kursu wyskakuje Wam powiadomienie, że po zakończeniu tego kursu będziecie mieli następnego klienta gdzieś tam parę metrów, parę ulic dalej, więc to też tak współgra, że jak już jakąś pierwszą aplikację uruchomicie z kursem, to z reguły one po kolei są wykonywane, nie musicie się tutaj przełączać pomiędzy aplikacjami. Jest to tylko wtedy, kiedy najzwyczajniej nie ma zleceń. No, stoicie jakiś czas, nie ma zleceń, uruchamiacie sobie wszystkie trzy aplikacje naraz i czekacie, aż któraś z nich pierwsza Wam przekaże jakiś kurs do wykonania. Jeśli chodzi o iPhone'a, to problem jest tego typu, że mamy oczywiście tutaj sobie Bolta i wszystko jest fajnie, pięknie, ale niestety jak wyjdziemy do jakiegoś menu, nie mamy tych pływających sobie bąbelków właśnie szybko dostępnych do naszej aplikacji. Jest to spore utrudnienie. Musimy wtedy poprzez ekrany przerzucać się i poszczególne sobie aplikacje wybierać. Oczywiście nie jest to aż tak duże utrudnienie, aby całkowicie dyskwalifikować tutaj naszego producenta z nadgryzionym jabłuszkiem, ale znów pokazał, że jednak ta cena nie zawsze idzie z jakością, może bardziej z funkcjonalnością, bo niestety często bywa, że właśnie mając produkty Apple'a nie mamy dostępu do dużej części funkcjonalności, które mamy w Androidzie. Ale tutaj kwestię pozostawiam Wam, jak wolicie. Nie jest tu tragicznie, też iPhone'em sobie będziecie mogli na trzech aplikacjach jednocześnie jeździć, tym, że będzie trzeba się poruszać pomiędzy przełączaniem ekranu, najzwyczajniej tak jak to robicie pomiędzy różnymi aplikacjami standardowymi.
A w Androidzie, jak pokazywałem, w formie tych bąbelków jest to sporo łatwiejsze. No i zacząłem już trochę jeździć, także wkrótce będzie podsumowanie konkretne finansowe, czyli czy to się opłaca w formie dodatkowego zarobku, bo tak też to wykonuję kiedyś, jak w jakiejś wolnej chwili odpalam samochód i jadę. Różnie to bywa, nieraz godzinka, nieraz dwie, trzy i tak dalej, w zależności ile mam czasu dostępnego. Zrobię podsumowanie całego miesiąca, jak to wyglądało, ile możecie zarobić w samochodzie na benzynę. Także zapraszam Was do oglądania. Tutaj kliknijcie sobie inne moje odcinki, zakładkę wideo właśnie dotyczącą tych taksówek, aby jeśli nie interesują Was inne filmy, które prezentuję na moim kanale, abyście mieli jedynie powiadomienia z tej właśnie playlisty dotyczącej taksóweczek w formie aplikacji. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Cześć!